Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na taki filmik poświęcony tematyce, którą już poruszyłam e, parę tygodni temu, a mianowicie umilacze czasu. E, każdy z nas spędza tak naprawdę inaczej czas, inaczej się relaksuje. Jedni wolą aktywnie spędzać czas i dla nich jest to forma relaksu typu siłownia, spacer, e, rower czy bieganie. A inni wolą na przykład umilić sobie ten czas e, kubkiem herbaty, kubkiem kawy, e, pięknie pachnącą świeczką, e, domowym spa. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem takim typem pół na pół. Lubię oczywiście e, czasem na przykład dużą aktywność fizyczną, dlatego też mam orbitreka, e, lubię też spacery, ale lubię też umilić sobie czas e, w takim nastrojowym e, klimacie, jeżeli chodzi o domowe na przykład spa, i bardzo często też dla Was takie robię. I później, co jest dla mnie przynajmniej bardzo miłe, pojawiają się komentarze, że wracacie czasami do domu bardzo zmęczone, macie ochotę po prostu się odstresować, włączacie YouTube'a, trafiacie na moje spa i sami później wędrujecie do łazienki w poszukiwaniu różnych ciekawych kosmetyków, zwłaszcza pielęgnacyjnych, żeby sobie umilić ten czas. Ja Wam pokażę dzisiaj kilka umilaczy czasu, które mnie bardzo relaksują. Ja uwielbiam, słuchajcie, te rzeczy, które Wam zaraz pokażę. I może zacznę od pierwszej, pierwszego umilacza, a mianowicie, słuchajcie, to są herbaty. Akurat ja mam tutaj markę Pukka, ponieważ ja tylko te piję herbaty, bardzo się dobrze po nich czuję. One są delikatnie ziołowe. Mamy tutaj na przykład rooibos z miodem, ale też słynna już, <laughs> rozpowszechniona chyba przez głównie Szusz na kanale, Vanilla Chai. A to jest herbata, która właśnie ma posmak wanilii, cynamonu, jest taka bardzo orzeźwiająca, relaksująca. I słuchajcie, dla mnie kubek herbaty w momencie, kiedy jest teraz bardzo zimno, słuchajcie, mieliśmy minusowe temperatury, jesteśmy przed weekendem, więc myślę, że też jest to taki moment dla nas, gdzie chcemy się po prostu zrelaksować, ogrzać przede wszystkim i bardzo często te wszystkie mm, orientalne smaki wpływają na nasz nastrój. Na przykład ostatnio do mnie przyjechała właśnie koleżanka i zrobiłam jej wanila chai, naprawdę mm, bardzo jej smakowała ta herbata i stwierdziła, że też sobie ją kupi do domu. Są naprawdę takie wyszukane smaki. Dla mnie kubek herbaty też oznacza relaks, chwilę na odpoczynek, e, dlatego ja nie biorę ich na przykład do pracy, bo w pracy nie mam czasu na odpoczynek, mamy bardzo dużo, słuchajcie, różnych tutaj zadań przewidzianych w ciągu, w ciągu dnia. Natomiast w momencie, kiedy przychodzę do domu, dla mnie kubek herbaty, czy też właśnie kubek kawy w tym przypadku, jest dla mnie bardzo, bardzo relaksujący. Kawę, słuchajcie, piję w pracy, piję też w domu, ale w momencie, kiedy jestem w domu i na naszym osiedlu jest taka błoga cisza, dla mnie jest to bardzo relaksujące. I słuchajcie, takim kubkiem, który Wam chciałam pokazać, dla mnie przynajmniej idealnym, bo już piłam z niego kilkanaście razy, ale też go kupiłam, słuchajcie, z myślą o tym, żeby nie marnować jakby tego, słuchajcie, napoju, bo ja bardzo często, i to już moi rodzice dawno zauważyli, Nathan zresztą też, ja potrzebuję, słuchajcie, jak piję kawę czy herbatę, to mniejszego kubka, bo zdecydowanie dla mnie są za małe filiżanki, ale też są za duże kubki, dlatego też ja lubię takie małe. Trudno je, słuchajcie, znaleźć, bo teraz jest moda oczywiście na takie wielkie kubki, które ja też zresztą lubię, na przykład, nie wiem, na zupę na przykład. Ja nie piję zupy na przykład w takiej miseczce, tylko w takim wielkim kubku bardzo często, ale słuchajcie, to jest akurat kubek Yankee Candle. Ja w ogóle byłam zdziwiona, że Yankee Candle wypuściło swój kubek właśnie do kawy, do takich um, przepysznych rzeczy. Natomiast Yankee Candle są, słuchajcie, świeczkami właśnie nastrojowymi, więc to tym bardziej um, po namyśle mi zaczęło wszystko jakby pasować do siebie. Ten kubek jest niezwykle malutki, bardzo fajny, poręczny, przyjemnie się z niego pije i pije się z niego w sam raz, więc to jest taki kubeczek, który Wam chciałam pokazać, bo już Wam go pokazywałam w holu przed świętami. Natomiast podlinkuję Wam go, może szukacie dla kogoś właśnie idealnego prezentu, ktoś jest kawoszem, ktoś jest herbaciarzem takim zamiłowanym, więc to na pewno będzie fajne rozwiązanie. No i słuchajcie, dla mnie też ciekawym pomysłem na spędzanie czasu jest oczywiście spa. Każda z nas relaksuje się w zupełnie inny sposób, ma inne kosmetyki, ale tak naprawdę wszystkie, wszystkie drogi prowadzą do naszej łazienki, gdzie to spa się odbywa. No chyba że chodzicie na zabiegi, więc bardzo zazdroszczę. Też, też byłam na takich kilku zabiegach i mogłabym naprawdę, uwierzcie mi, leżeć tak godzinami i chodzić raz w tygodniu spokojnie na takie zabiegi.
To są, słuchajcie, maseczki. Ja mam maseczki różne, maseczki w kremie, maseczki w płachcie, maseczki w żelu. A są to różnego rodzaju produkty, które e, przede wszystkim bardzo ładnie odżywiają moją skórę. Natomiast sekretem Koreanek, e, już Wam zdradzam kolejny <laughs> sposób e, pielęgnacji Koreanek, to są przede wszystkim maseczki w płachcie. E, kiedyś ktoś zadał mi pytanie, dlaczego tak namiętnie ich używam i dlaczego tak często, dlaczego dużo mi tego schodzi. Słuchajcie, Koreanki używają takich maseczek codziennie, więc to nie jest u mnie e, jakiś e, ilości w kilogramach idące, natomiast u nich już tak, ponieważ takie maseczki, słuchajcie, one używają codziennie. Oczywiście każdej z tych maseczek można użyć dwa razy, e, więc myślę, że to też jest ekonomiczne rozwiązanie, zwłaszcza że one kosztują w granicach pięciu do dziesięciu złotych, czasami piętnastu czy dwudziestu, no ale to zależy też od składników i marki, e, którą wybieracie. Natomiast te maseczki działają w bardzo fajny sposób, ponieważ nakładamy najpierw serum na twarz, później nakładamy maseczkę w płacie i to serum nie, nie dość, że jeszcze mocniej działa, a już samo w sobie serum jest silnie skoncentrowane, to dodatkowo mamy składniki aktywne zawarte w tych maskach. Tutaj możemy mieć maski regenerujące, maseczki nawilżające, maseczki rozświetlające, czy na przykład wybielające, ale to się wiąże też właśnie z rozświetleniem, więc takie maseczki bardzo Wam polecam. Ja mam różnego rodzaju, tutaj na przykład mam markę Bioactive Mask. Mam na przykład Holika Holika, to jest petarda, to jest maseczka bardzo silnie e, liftingującej, to jest kolejny rodzaj maseczek. Maseczki nawilżające, wybielające, czy na przykład maseczki regenera-, regenerujące. E, to jest akurat moja ulubiona maseczka ze Skin siedemdziesiąt dziewięć ze ślimakiem. Ja Wam podlinkuję jakieś moje takie ulubione maseczki, żebyście miały e, wgląd. I e, ostatnim takim moim umilaczem czasu, oprócz, oprócz książek, no bo wiadomo, że książki też e, mnie relaksują, odpoczywam, nie muszę czytać żadnych e, zawodowych na przykład e, pism czy e, różnych dokumentów, to słuchajcie, bardzo mnie relaksuje, relaksują mnie świeczki. Słuchajcie, to są różnego rodzaju świeczki. Tutaj akurat mam kominek i w tym kominku, jak widzicie, odpalam sobie Yankee Candle. Kupuję, słuchajcie, taką setkę, setkę takich podgrzewaczy i tutaj wkładamy podgrzewacz i tutaj pojawia się nasz wosk. Słuchajcie, ten, ten podgrzewacz, ten, ten w ogóle kominek był um, takim moim wymarzonym, słuchajcie, kominkiem, jeżeli chodzi w ogóle o um, design tych wszystkich um, rzeczy, ponieważ nie dość, że pięknie wygląda, jest dosyć duży, więc ładnie to wygląda na na przykład e, półce czy e, takiej właśnie komodzie. To dodatkowo ma przepiękne serduszka i jest to chyba jeden z najładniejszych, e, z najładniejszych kominków, jaki widziałam. Dajcie znać, czy jeszcze macie jakieś swoje typy, czy jakaś marka produkuje e, coś, coś w podobie. Natomiast to jest też Yankee Candle, właśnie podgrzewacz ich markowy, bardzo fajny.
I takimi fajnymi świeczkami też, które mogę, mogę Wam od razu podpowiedzieć, są, słuchajcie, e, Kringle. I mm, one się różnią o tyle e, od Yankee Candle, że mają mniej nachalny zapach. Yankee Candle są dosyć mocne, dosyć intensywne, więc jeżeli nie lubicie, a też nie chcecie się zrażać do świeczek, bo lubicie jednak zapach w domu, to zobaczcie sobie markę Kringle. To są naprawdę świetne świeczki. One się palą, ja myślę, że tak jakbyście odpaliły sobie tak w poniedziałek, to w piątek by się Wam wypaliły, paląc po trzy cztery godziny wieczorem. E, no ale to są, słuchajcie, mniejsze woski, bo tutaj mamy, um, zaraz Wam powiem, um, hmm, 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 nie wiem ile tutaj jest, słuchajcie, gram, ale one chyba odpowiadają tyle samo mają co Yankee Candle, trzydzieści pięć gram. E, pięknie pachnie, ja mam akurat e, Cortland Apple, e, więc jabłko Cortland mam, e, jeżeli chodzi o zapach. E, I to jest taki zapach nienachalny, unoszący się w domu, naprawdę czuć, jak wchodzi się do pomieszczenia, wchodzi się do łazienki czy do sypialni, to my wszędzie czujemy praktycznie ten zapach, ale nie jest on nachalny, nie, nie drapie mnie w gardło, nie drapie mnie w nos, więc naprawdę Wam bardzo, bardzo polecam. E, słuchajcie, jeżeli chodzi o umilacze czasu, to też oczywiście perfumy mi umilają czas. Bardzo lubię zapach ostatni, który Wam pokazywałam, Lancôme Trésor La Nuit. A, świetny zapach, naprawdę świetny zapach, bardzo umilający mi czas. Nie wszyscy je lubią, bardzo e, często jest tak, że niektóre zapachy są albo za słodkie, albo za ciężkie. Ten jest taki dla mnie bardzo relaksujący, naprawdę. Podlinkuję Wam oczywiście stronę Douglasa, więc zobaczcie sobie ten zapach z ciekawości. Także dajcie znać, jak Wy sobie umilacie czas, jakie tutaj produkty się pojawiają, a czy może macie jakąś naprawdę turbo maskę, która po prostu regeneruje nam skórę, nie wiem, rewitalizuje ją i jest wow, że po prostu jesteście bardzo wypoczęte po niej. Czy też macie swój własny sposób na relaks. Także ja czekam na Wasze komentarze i widzimy się już w poniedziałek w kolejnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko, ściskam Was, no i miłego weekendu. Pa, pa!